I tell you,
Buenos dias. Cześć, witam wszystkich. Ostatnim czasem na kanale zapanowała niezła stagnacja, dlatego nadrabiam straty i pokażę Wam szybki materiał, szybką prezentację laptopa marki Acer. Jest to model Aspire 5, wyposażony w sześciordzeniowy procesor AMD Ryzen 5 generacji 4500U oraz 16 GB pamięci RAM. Tak się przedstawia podstawowa specyfikacja. Jeśli chodzi o grafikę, jest tu AMD Radeon Graphics, jest to grafika integrowana Vega 6. 8 GB pamięci RAM było, natomiast ta wersja posiada 16 GB pamięci RAM, dysk SSD 512 GB. No i pokaźna bateria nawet 48 Wh, litowo-jonowa, także fajnie. Procesor jest energooszczędny, dość wydajny, więc powinien na tej baterii dość długo pracować. System Windows 10 Home i co najważniejsze, z możliwością w przyszłości aktualizacji do wersji Windows 11. Także ten aspekt był też brany pod uwagę przy zakupie nowego laptopa Aspire 5. Kolor laptopa jest ciemny, jako black, czarny, natomiast określiłbym go jako grafitowy. Jeśli chodzi o porty, z prawej strony mamy zagospodarowane miejsce na port USB 2.0 oraz złącze słuchawkowo-mikrofonowe, jack 3,5 mm. Nic poza tym nie ma. Ogólnie laptop jest dość płaski i przy tym mało waży. Natomiast z lewej strony znalazły się porty USB 3.0 dwie sztuki, port HDMI oraz RJ45 i USB typ C. Pokrywa matrycy wykonana jest z aluminium. Sama matryca i przekątna to IPS 15,6 cala. Jest to matowa matryca, także to też jakby na plus. Matryca IPS 15,6 cala, przekątna ekranu, Full HD. No i jest to matryca matowa, nie połyskowa, także to jest na duży plus. Laptop posiada podświetlaną klawiaturę.
Można ją włączyć i wyłączyć w każdej chwili, w zależności od upodobań. Procesor, tak jak mówiłem, AMD Ryzen. Zintegrowana grafika AMD Radeon Graphics Vega 6. Co poza tym? Duży i wygodny touchpad. Klawiatura jest też wygodna. Nie ma tu najmniejszych jakby problemów. Jakość plastyków stoi na dobrym poziomie. Oczywiście jest to laptop przeznaczony dla pewnej grupy odbiorców. Cena laptopa poniżej 3000 i polecam wybrać wersję właśnie z pamięcią 16 GB, gdyż jak wiadomo, pamięci RAM nigdy za dużo, a lepiej mieć więcej niż mniej. Także pod kątem przyszłościowym polecam wybrać właśnie tą wersję pamięci. Jeśli chodzi o wagę, laptop waży 1,68 kg. Patrzcie ogólnie, jak ten laptop chodzi i czy dla siebie byście chcieli po prostu takiego laptopa wybrać. Laptop jest świeżo po konfiguracji, po ustawieniu, wgraniu różnych tam podstawowych programów. Została zrobiona druga partycja, nowy dysk. System jest 64-bitowy. W trybie turbo procesor rozkręca się do 4 GHz. Sześciordzeniowy, sześciowątkowy. Generalnie energooszczędny i nawet wydajny. Zrobimy sobie może test programu, żeby tu nie marnować czasu i nie pokazać wam pierdół. Odpalimy sobie po prostu 3D Marka. Jeśli ktoś szuka laptopa dość taniego, poniżej kwoty 3000, to myślę, że może rozważyć zakup tego Acera. Oczywiście gamingowcy nie mają czego tu szukać, bo to nie jest jakby dla nich stworzona jednostka. Jeśli chodzi o grafikę, jakieś podstawowe gry da radę pograć. Bardziej zaawansowane myślę, że na niskich detalach, niskiej rozdzielczości. To zależy też od gry, tak? Ok. Puśćmy sobie może teścik.
Sprawdźmy sobie kąty widzenia. Jak już jesteśmy. No, z tej perspektywy nam się tu odbija światło, co prawda. Tego na kamerze nie będzie widać, ale coś tam widać. Cholerny gimbal. O, super. Jeszcze niski poziom naładowania baterii. Będę musiał przerwać test. A przykro mi bardzo. Ze względu właśnie niskiego stanu baterii. No szkoda. Przykro mi bardzo. Niestety siła wyższa. A kończymy test. Ale pokażę Wam jeszcze mniej więcej, jak się odpala przeglądarka, jak szybko. Oczywiście Google. Jakby inaczej.
Że zapomniałem, a warto to dodać, obudowa wykonana z aluminium. Mówię o budowie pokrywy matrycy, lubi zbierać odciski palców.